Dzień dobry. Jeśli ktoś zapomniał, jak wyglądam i czy w ogóle jeszcze istnieje, to tak istnieje. Tylko w moim życiu dzieje się tyle rzeczy. <laughs> Aż zapomniałam, że YouTube istnieje. Dzisiaj jest dość smutny dzień. Nie tak dziwnie, że wybrałam, żeby go vlogować, ale stwierdziłam, że chcę mieć wspomnienia i dlatego nagrywam. Ja swój kanał traktuję właśnie jak taki pamiętnik trochę i nieraz sobie z rodziną całą wspominamy, bo wiecie, że mam bardzo dużo takich rodzinnych vlogów. Moja ciocia i wujek i dwie małe dziewczynki, które często widzicie, czy tutaj, czy na Instagramie, wracają dokładnie jutro rano do Polski. Więc dzisiaj jest taki ostatni dzień, który spędzamy razem. To jest dość smutne, bo będę za nimi mega tęskniła. Jestem mega przywiązana do dziewczynek. Marysia jest moja, ja jestem jej matką chrzestną. Jeszcze jest Zuzia, <laughs> która jest malutka i też jest przesłodka i nie wyobrażam sobie, że nie będę ich tutaj miała. No nie jest tak, że ono tutaj było od zawsze, bo są tutaj dobre kilka lat, ale jednak tak się przywiązałam i nie wyobrażam sobie, że teraz będę miała je znowu tak daleko. Ja pamiętam, gdy poprosili mnie, żebym była matką chrzestną dla Marysi, to oni właśnie mieszkali w Polsce i pamiętam, jedno co miałam w głowie to było, że żeby widzieć tą małą istotkę jak rośnie, będę musiała tak daleko jeździć. I potem jak się przeprowadzili do Polski, to byłam taka zadowolona. Teraz niestety wracają, ale najważniejsze, żeby oni byli szczęśliwi. Wczoraj siedziałam i się popłakałam w nocy. Mam nadzieję, że teraz nie popłaczę, ale potem chyba będę płakała. To jest najgorsze. Ja mam z ciocią Malinką tak prześwietny kontakt i nieraz na przykład po pracy nie miałam co robić, jechałam do niej na herbatkę albo dobrałam dziewczynki ze szkoły. I to tak już teraz nie będę mogła tego robić. <laughs> I to jest chyba najsmutniejsze, ale najważniejsze, żeby oni byli szczęśliwi. Powiem Wam, że bardzo dużo naszej części rodziny, znajomych planuje lub w najbliższym czasie wraca do Polski. O powrocie do Polski nawet ja myślałam i mogę Wam nagrać na ten temat filmik. Na tę chwilę nic nie planuję za bardzo, ale jest taki pomysł u mnie w głowie również. Jakbyście chcieli filmik na ten temat, to napiszcie w komentarzach, na pewno coś takiego zrobię. Czekam, aż napiszą do mnie rodzice i będą się zbierać. I jedziemy i zabieram Was ze mną.
<laughs> Co będziesz jadła?
Gofry z nutellą i truskawkami.
Wow. Zuzia, a ty co będziesz jadła? Pa. Pa. Gofry? Z czym będziesz jadła gofry?
Mamo, spakowaliście moją książkę z naklejkami?
Cieszysz się, że wracasz do Polski?
Tak.
Tak, ale nie będziesz mnie widziała tak często już teraz. Będę musiała cię odwiedzać, samolotem będę musiała do ciebie lecieć. <laughs> Tak daleko. I przyjadę raz na ruski rok, a ty będziesz tak rosła i rosła i rosła. Wiesz co? Tylko ci powiem taki sekret. Będę ci przywoziła Primarka co rok.
<laughs> A ty mi powiesz, czy się cieszysz, że wracasz do Polski?
Tak.
Cieszysz się? A dlaczego się cieszysz? Tęsknisz za babcią? Tak? Będziesz szła do nowej szkoły, tak? I będę do ciebie samolotem przyjeżdżała, okej? Dobre.
To tylko się nie obróć, błagam, już
Właśnie tyle, co powiedziałaś, a dużo... Dobre? No ja mam takie.
Lata na to wiem, co lata co ma. Raz. Zuzia, wybierz jedno jajko. Ja już mam 3 jajka. Ja też to Jak bardzo
Bardzo grzeczna byłaś. A dostanę buzi?
Polemizowałaś chyba, że
To proszę. A Marysia ma jeszcze.
Wow. Jeden dla mnie i ten dla ciebie. Chyba ten jest dla mnie, bo ja już mam ten.
Ty masz to różowe.
A to dla Zuzi?
To jest dla Zuzi, tu masz twoje, tu jest...
Te dwa?
A ty masz tutaj coś.
Mamo, mam jeszcze jedne! Te dwa są dla mnie! Bardzo.
No wiem, no zaraz otworzymy razem z... We need to wait for Mary.
Co to jest?
No. Czy to ma tablet?
Taki duży masz teraz.
Tablet. Wielki tablet.
No i tu masz ładowarkę, żeby tata ci ładował i tu będziesz mogła sobie w gry grać.
Ale ja też chcę mieć jednego choć Zuzi.
<laughs>
Będzie mi Ratujcie się.
Pożegnaj się ostatni raz, powiedz papa do kamery.
Papa.
Będziesz tęsknić troszkę?
Tak. Ja będę bardzo, bardzo, bardzo.
Ty będziesz tęsknić troszkę?
Bardzo.
Jak powiesz papa?
Powiedz Marysiu, ciociu, zapraszamy do Polski do nas, tak?
Tak, ciocię zapraszamy do Polski.
Ciocię zapraszamy do Polski. Mogę przyjechać z Władkiem?
Co to znaczy?
No tego pana, co tam stoi ze mną. Ten chłopak może ze mną przyjechać? Tak? Mogę zabrać swojego chłopaka z sobą, tak? Będziemy spać w tym łóżku.
Tak.
<laughs> Ciemno gdzieś tu strasznie. Nie wiem, o co chodzi. Nie mogę znaleźć dobrego światła w naszym pokoju. Jest strasznie po prostu. Witam. Jest ogólnie kolejny dzień, jak pewnie można zauważyć. I przepraszam za ten bałagan, ale cały czas jeszcze się nie rozpakowałam. Ogarniałam materiał z ostatnich dni, który wam nagrałam. Dnia, nie dni, to był jeden dzień. I stwierdziłam, że nie ma go tak dużo, żeby dodać go normalnie na YouTube. Więc stwierdziłam, że dzisiaj wezmę kamerę i nagram, bo jest mój dzień wolny. I dzisiaj jest to taki dzień wolny, który mam sama wolne, bo pracuję z moim chłopakiem i często mamy tak, że ustawiają nam dni wolne w ten sam dzień, co jest mega. Ale czasem potrzebujemy tej taki nasz kobiecy dzień, gdzie pójdę na targ i kupię owoce i gdzieś coś tam ugotuję, czy coś tam.
Ogólnie mały update, jeśli ktoś nie wie, co się w moim życiu dzieje, na dole sobie Instagram, na Instagramie jestem praktycznie 24 godziny na dobę i update'uję was o wszystkim. Znalazłam swoją duszyczkę, z którą właśnie mieszkam. Chłopaka mam, kochani, to w ogóle ja sama nie ogarniam, że ktoś na tym świecie się znalazł, który mnie lubi z wzajemnością. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że mój chłopak jest kucharzem, więc ja do kuchni praktycznie nie dochodzę wcale. Moje dochodzenie do kuchni kończy się na zrobienie kostek lodu i zrobienie sobie herbaty. To nie jest tak, że on mi nie pozwala, ale mamy takie ułożone, znaczy on jest po prostu zbyt dobry, żebym ja tam wchodziła i mu coś dotykała, bo ja tylko się embarrassed będę i tyle. Więc mamy taką umowę, że ja kupuję jedzenie, a on gotuje. I witam Was w mojej kuchni. <laughs> Nie nagrałam nic kompletnie, ponieważ poszłam do polskiego sklepu, było tyle ludzi i byłam w innych sklepach i gdzieś tyle ludzi się dzisiaj zebrało, że doznałam takiego, nie wiem jak to powiedzieć, po prostu bałam się nagrywać. Mówię, no jak ja mam nagrać przy tych ludziach? Zresztą mamy jeden urywek, jak próbowałam coś nagrać, mogłam tu pogadać. Zrobiłam haul zakupowy, bo ostatnio się pytałam, co lubicie oglądać w moich filmikach i bardzo dużo z Was powiedziało, że lubicie widzieć, jak gotuję i jak robię haule i nie tylko te ubraniowe, ale też te jedzeniowe. A więc mam całą torbę moją z pracy i byłam w polskim sklepie głównie. Kupiłam bułkę tartą i wiem, ktoś z Was pomyśli, przecież można bułkę samemu zrobić. Jesteśmy w trakcie zbierania chleba i robienia samej bułki tartej, ale do tego dania potrzebowałam dość sporo, a to niestety nie wystarczało. Kupiłam nektarynki. W takie gorące dni to ja tylko jem na zmianę czereśnie i nektarynki. Ucina mi to trochę głowę, mam nadzieję, że Wam to jakoś mega nie przeszkadza. Także były przecenione ogólnie po 50 pi za paczkę, bo chyba się data kończy, 14. A który dzisiaj jest? Przecież to wcale nie jest tak wcześnie. Nie wiem, ale mam dwa wielkie opakowania, więc pewnie znikną dzisiaj. Kupiłam swojego ulubionego tymbarka, którego teraz wypiję. Trzy damy. A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Bardzo rzadko mi się zdarza, jak kupuję tymbarki, że miała polskie, także nie wiem, czy niespecjalnie na Anglię wysyłałem angielskie kapsle, ale mam Rolling in the Deep. O mój Boże, tak czekałam, żeby pójść do domku i się tego napić. O mój Boże, patrzcie, co znalazłam. Słonecznik. Ostatnio kupiliśmy taki prażony, ale to nie to samo. Słonecznik, którego samemu się skubie, jest najlepszą rzeczą na świecie. Fakt, takie malutkie były tylko w polskim sklepie, jak moja twarz. Ale postawię tutaj, mój chłopak na pewno też się ucieszy. Kupiłam pomidory, Pani mi zapakowała plastikowe torebki, też prosiłam, żeby nie trzeba pakować. Już to i tak się będzie myło. Boże, polskie pomidory są tak przepyszne. Także 3 takie pomidorki zakupiłam. Kupiłam wędlinę, też plastikowe te pakują, a nie w papierowe. No nic. Potrzebowaliśmy trochę wędliny, a to i tak tanio wychodzi, bo ja zazwyczaj kupuję tak około 10 plasterków, bo jemy tylko śniadania w domu, a resztę jem praktycznie w pracy. Za takie 10 plasterków ja płacę funt 50 max, a to jest taka porządna wędlinka, ładna, dobra, ładna. Polska, nie takie nie wiadomo coś z wodą, z tego. Kupiłam jakieś takie dwa pomysły na, nie wiem, mam ochotę zacząć gotować. Jedna jest na zapiekankę ziemniaczaną z mięsem mielonym, a druga jest na boloński garnek. Ogólnie moja mama robiła taki chłopski garnek i był przepyszny, ale nie było tego. Funt 19, to jest zdzierstwo, to jest ponad 5 zł za to. Ja chcę wiedzieć, ile to w Carrefourze kosztuje. A, sok kupiłam. Ja ogólnie nie lubię pić wody. Tak po prostu, więc staram się zawsze albo jakiegoś tam smaku czegoś dodawać do niej. Tak za cytryną to trochę niezbyt przypadam. A wiem, że zawsze moja mama kupowała te soki i one są ogólnie do herbaty chyba, prawda? Ale ja je uwielbiam dodawać do wody, jeszcze bardziej do gazowanej wody, to jest takie przepyszne. I raz znalazłam chyba pomarańcze i raz znalazłam kiwi, były przepyszne, a dzisiaj znalazłam czereśniowy smak, więc zobaczymy, mam nadzieję, że będzie dobre. Kupiłam bardzo dużo fasolki szparagowej i to niestety musiałam zapakować w plastikowe, bo jak inaczej fasolkę spakuję. I pani miała tylko takie malutkie opakowania, także to teraz już tu zostawiam i będziemy to gotować. Wiecie, jak to smakuje ten tymbark? Dawniej, jak ktoś z rocznika 94 albo ogólnie 90, były takie gumy arbuzowe z takim cukrem w środku. One wyglądały jak takie małe arbuzy. To smakuje identycznie. Ostatnio też gdzieś nabrałam, był jakiś mem. A nie był mem, to po prostu było zdjęcie agrestu. Tylko ten agrest był gdzieś taki ciemny i ktoś pisał mini arbuzy. Ja się nabrałam, że naprawdę były mini arbuzy. A to był nasz agrest. Ogólnie raz też mi się chciało tutaj strasznie agrestu. Chciałam kupić sobie agrest. I ten agrest tutaj w Anglii jest strasznie kwaśny. Nie ma tych słodkich naszych fajnych agrestów niestety. To będzie taki vlog dzisiaj, za czym tęsknię z Polski. Tęsknię za pomidorami, słonecznikiem i fasolą szparagową. <laughs> I za tym barkiem.
I tak się chyba zakończy mój dzień. Jest godzina 18, a ja już leżę w łóżku, gotowa do spania. Ja należę do jednej z tych dziewczyn, które kobiece dni, czyli nazwijmy to po prostu okresem, nie przechodzę tego dobrze. Mam taki ból brzucha i bolą mnie po prostu mięśnie od góry do dołu.
I mam zawsze takie ciężkie łydki, jakbym, wiecie, jak tak nosi się takie obciążniki na siłowni, żeby więcej mięśnie pracowały, to ja przez pierwsze 2 dni podczas okresu tak się właśnie czuję. Więc dzisiaj w ogóle jakiekolwiek ruchy, po prostu męczę się 5 razy szybciej niż normalnie bym się męczyła. Powiem Wam, że przez tak długi czas nie nagrywałam, że wyjąć dla mnie kamerę w publicznym miejscu jest po prostu strasznie wielkim wyczynem. I tak jak jeszcze jestem z kimś, to jakoś się nie boję. Tak gdzieś jak jestem sama, nie potrafię tego zrobić. Plus ja też mieszkam w mniejszej miejscowości. Jak jestem w Londynie, to ja wyciągam tą kamerę wszędzie i nikt się na mnie dziwnie nie patrzy. Wręcz ludzie się uśmiechają, bo widzą, że o, ktoś fajnie coś robi, coś na YouTube'a. A tutaj jest zawsze od razu spojrzenie. Raz pamiętam, wyciągałam coś z torebki i wyciągałam, byłam w Primarku, wyciągałam z torebki portfel. I akurat miałam też swój aparat ze sobą, bo coś tam vlogowałam i wyciągnęłam ten aparat obok. I pani w ogóle nie skojarzyła tego w ogóle z YouTube'em, tylko takie ojeju, a pani zdjęcie jeszcze takim aparatem, a nie telefonem robi? I miałam takie, what? <laughs> Będę się starała robić więcej takich fajnych, gadanych filmików, bo wiem, że wy je lubicie. Jest bardzo dużo pytań właśnie, gdy wspomniałam na temat wyjazdu do Polski, ale mogę poruszyć teraz trochę ten temat, bo wiem, że Was to bardzo interesuje. Coś, co ja już poruszyłam na Instagramie. Od mojej wycieczki, coś mam wokół, nic mi nie pozwala nagrywać po prostu. Od mojej wycieczki do Krakowa ze znajomymi z pracy, powiem Wam, że wróciłam z takim uczuciem, jak to się nazywa po angielsku, homesick, że nie naprawdę, jak zawsze ktoś mnie się pytał, czy chcę wrócić do Polski, ja zawsze mówiłam nie, Anglia jest tym miejscem, w którym ja zawsze będę mieszkać i nigdy nie widziałam takiej możliwości, że na pewno wrócę. Nie dawało nawet w ogóle do mnie, nie przychodziła taka myśl, że fajnie by było wrócić do Polski. I powiem Wam, tak mi się mega w Krakowie spodobało. Jeśli mrugam często, to gdzieś chyba jakaś rzęsa mi opada czy coś. I nie mogę jej wyrwać. Wyjdź, jak chcę vloga nagrać. Rzęsło, proszę cię. I powiem Wam, że po tej wycieczce ja wróciłam. Nigdy wcześniej nie byłam w Krakowie tak, że byłam długo. Byłam tam na przykład na godzinkę gdzieś tam z znajomymi tylko się spotkać i wyjeżdżałam. Nie miałam tak, że poniekąd mieszkałam w tym Krakowie przez jakiś czas. I Kraków tak mi się przepięknie spodobał. Jestem zakochana w tym mieście. Gdybym w ogóle miała wrócić do Polski, jeśli się to kiedyś stanie, to na 100% będzie to tylko i wyłącznie Kraków. Raczej nie Warszawa. Warszawa jest dla mnie zbyt chaotyczna. Ale nigdy nie mówię nigdy. Może i nawet do Warszawy kiedyś wrócę, zobaczymy. W ogóle dziś do mnie wróciło taka tesknota za krajem. Za, może nie tyle za ludźmi, chciałam powiedzieć za ludźmi. Za ludźmi może nie, bo nasz kraj jest specyficzny, jeśli chodzi o ludzi. Ale za jedzeniem, za kulturą, za ogólnie za wszystkim. No i tak, mogłabym się spakować i wyjechać. No tylko, że ja chłopaka, ja mam Polaka. Mój chłopak jest z Litwy.
I nie chcę zabrać go do kraju, który nawet nie jest jego i nie wiem, czy mu się tam podobało. Więc jedziemy we wrześniu. Po prostu pozwiedzać Polskę. Jeśli mu się spodoba, ja już mu wspominałam, że jest taka możliwość, że ja bym chciała wrócić do kraju. Planujemy wyprowadzić się z Anglii, ale nie mówimy nic na razie na tą chwilę, bo to będzie jeszcze pewnie trwało ponad rok, jak nie 2 lata. Ale jest taka mała iskierka we mnie, że może mój chłopak się zgodzi i wrócimy do Polski. Fajnie by było, naprawdę. Więc może ktoś z Was wracał z Anglii do Polski i na przykład ja na przykład w Polsce nigdy nie pracowałam, więc ja nawet nie wiem, jak to jest wynająć mieszkanie i nic. Także dla mnie to byłby kolejny bardzo poważny krok. Więc nie wiem, może ktoś z Was miał też podobną sytuację, że nigdy wcześniej w Polsce nie mieszkał, a nagle postanowił wrócić. Nie wiem, może ktoś z Was pracuje w Krakowie jako kelnerka, czy spoko się zarabia, bo na tą chwilę taki mam tutaj zawód i spoko pieniędzy można tym zarobić, a jestem ciekawa, ile w Polsce się zarabia, także takie moje pytanka ode mnie do Was. No, ale to są wszystkie jakieś plany w dalekiej przyszłości i zobaczymy, jak to wszystko będzie. I my żyjemy taką jakby chwilą, jak ja to mówię, że nie planujemy czegoś coś mega dużo do przodu, tylko co będzie, to po prostu będzie. Okej, ja spadam. Zjeść moje lody, czekają na mnie lody, wielgachne jak nie wiem, ale podczas okresu kalorii się nie liczą, kochani, także można sobie zjeść. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się luźny spodobał. Zobaczymy się w następnym. Dawajcie kciuki w górę i widzimy się w następnym, powtarzam się już 2 razy. Buźki, pa pa.